Dzisiaj proponuję Wam zagadki słuchowe. Przede mną leżą trzy obrazki. Do zabawy potrzebujecie kartkę papieru, flamaster oraz trzy małe karteczki. Na karteczkach narysujcie na pierwszej koło, na drugiej trójkąt, a na trzeciej kwadrat. Tak jak ja. Teraz ja swoje karteczki przyklejam na obrazki. Kwadrat, koło, trójkąt. Za chwilę usłyszycie trzy różne odgłosy odpowiadające obrazkom. Kwadrat burza, koło wiatr, trójkąt deszcz. W tym czasie na białej kartce ułóżcie swoje małe karteczki w kolejności, w jakiej je usłyszycie. Najpierw spróbujmy zrobić to razem. Gotowi? Koło wiatr. Trójkąt deszcz. Kwadrat burza. Teraz sprawdźmy, czy dobrze ułożyliśmy. Koło wiatr. Trójkąt, pamiętacie? Deszcz. I kwadrat burza. Świetnie, udało nam się. To teraz spróbujcie kolejną zagadkę słuchową rozwiązać sami. Koło, morze. Trójkąt, łąka, kwadrat, las. Gotowi? Uważnie słuchajcie.
Sprawdźmy, czy dobrze ułożyliście. Co było najpierw? Koło, morze. Potem trójkąt, łąka. I na końcu kwadrat, czyli las. Świetnie! To przechodzimy do kolejnego zestawu. Koło, hipopotamy, trójkąt, słoń, kwadrat, lew. Gotowi? Zaczynamy. Sprawdźmy, czy dobrze ułożyliście. Najpierw był trójkąt, słoń. Potem kwadrat, lew. I na samym końcu koło, hipopotamy. Czy macie tak samo? Brawo! Kolejny zestaw. Trójkąt, sowa. Kwadrat, kruk, koło, dzięcioł. Gotowi?
Sprawdźmy, czy dobrze ułożyliście. Trójkąt, sowa, kwadrat, kruk i na końcu koło, dzięcioł. Mieliście jakieś wątpliwości? Nie? To świetnie. Kolejny zestaw. Trójkąt, indyk, kwadrat, kaczka, koło, gołąb. Zaczynamy! Tak, te zwierzęta wydają bardzo charakterystyczne odgłosy, więc sprawdźmy, czy dobrze ułożyliście. Trójkąt, indyk, kwadrat, kaczka, koło, gołąb. Brawo! Kolejne zagadki słuchowe. Trójkąt, krokodyl, kwadrat, wąż oraz koło, żaba. To zaczynamy!
Dobrze, to sprawdźmy, czy udało Wam się ułożyć w odpowiedniej kolejności. Koło, żaba, kwadrat, wąż i na końcu, wiecie, trójkąt, krokodyl. Brawo! Kolejny raz udało nam się ułożyć w odpowiedniej kolejności. I ostatnia zagadka dzisiaj. Koło, mucha, kwadrat, pszczoła i trójkąt, konik polny. Gotowi? Sprawdźmy, czy dobrze ułożyliście tą ostatnią zagadkę słuchową. Trójkąt, konik polny, kwadrat, pszczoła i koło, mucha. Też Wam się udało? Świetnie, brawo!